Dzień dobry, witam Państwa w dziewiętnastym odcinku o rzeczach i przedmiotach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam Państwu radioodbiorniki Mały kontra duży. Jest to Grundig i Thomson. Napędzane są na baterię w obu przypadkach i ten większy jeszcze na sieciowy, sieciowy ten prąd na kablu. Można go zwijać i tylko ma większe bateryjki i a ten ma mniejsze paluszki. Ten jest pełno czterozakresowy, długie, średnie, krótkie U K F. Natomiast ten ma długie i U K F. Są to antenowe z rączkami, na słuchawki wejście ma. Ten ma y, kilka głośników, jak widać tutaj. Ten ma taki jeden. Dlatego można ze sobą nosić, słuchać przez słuchawki na przykład. A, a ten już jest taki słuchawkowo, ale też można go nosić w sumie na, na bateriach. I teraz przedstawię Państwu. To był, to był Thomson, a teraz proszę ten.
Your words up on the wall as you're praying for my fall, and the laughter in the halls, and the names that I've been called. I stack it in my mind, and I'm waiting for the time when I show you what it's like to be
Nie, nie, nie będę dużo nadużywał muzyki, tylko to było takie poglądowe. No i taki dzisiaj odcinek rywalizujący dwóch radioodbiorników. Thomson kontra Grundig.
Zapraszam do subskrybowania, do łapek i jak najbardziej komentarzy, bo pochwalenie się swoimi jakimiś sprzętami, radioodbiornikami w tym przypadku fajnie jest pokazać, jak ludzie słuchają na czym. W dobie tych telefonów to raczej takie rzeczy stacjonarne czy przenośne, no to to są po prostu takie rarytasy. I dziękuję bardzo za obejrzenie, wysłuchanie. Zapraszam do poprzednich moich filmów, jak i na następne, które się ukażą, bo u mnie zawsze coś nowego ze starych rzeczy. To tyle na dzisiaj.